LOTOS Kolej działa na niezwykle konkurencyjnym rynku przewozów towarowych, na którym działa w sumie około sześćdziesięciu przewoźników. Spółka, aby wyjść naprzeciw oczekiwaniom swoich klientów, dynamicznie się rozwija. Przede wszystkim inwestuje w bezpieczeństwo i terminowość przewozów, w nowoczesne rozwiązania informatyczne, które wspierają transport kolejowy oraz w nowoczesny tabor, między innymi w lokomotywy liniowe, takie jak Dragon, oraz lokomotywy manewrowe, takie jak lokomotywa sześć D G.
Lokomotywa manewrowa przeznaczona jest do wykonywania manewrów, jak sama nazwa wskazuje, na bocznicach kolejowych, czyli krótko mówiąc przetaczanie składu wagonowego. Natomiast ta lokomotywa jest predysponowana również do prowadzenia lekkich pociągów towarowych. Ma walory, których nie miała lokomotywa niezmodernizowana, między innymi lepsza widoczność pozwala na obsługę jednoosobową tej lokomotywy. Lokomotywa sześć D G jest to zmodernizowana lokomotywa S M czterdzieści dwa. Ze starej lokomotywy pozostała tylko ostoja i układ biegowy lokomotywy, czyli to, co widzimy, jest pomalowane na czarno, natomiast całe nadwozie jest w stu procentach nową lokomotywą. Lokomotywa ta została zmodernizowana przez zakład Newag Nowy Sącz. Ta lokomotywa w stosunku do starej ma większą moc. Ta moc wynosi ponad siedemset kilowatów, to jest blisko tysiąc koni mechanicznych. Lokomotywa ma większą również siłę na rozruchu, tu jest ponad dwieście piętnaście kilonewtonów. Jest to pierwsza nasza zmodernizowana lokomotywa w tej wersji. Będziemy w najbliższych dniach spodziewać się dostawy dwóch następnych takich lokomotyw. Docelowo chcemy zmodernizować całą flotę jedenastu naszych lokomotyw S M czterdzieści dwa.